Hej kochani, witajcie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj propozycja śniadaniowa, bardzo smaczny, prosty do zrobienia omlet. Omlet to takie danie śniadaniowe, które jest nie tylko dobre na dzień po imprezie, ale też zawsze wtedy, kiedy chcecie przygotować coś, w czym będziecie mogli wykazać się delikatną chociażby kreatywnością, dlatego że można go przygotować i na słodko, i na słono, na wytrawnie. Można dodać do niego w trakcie smażenia na górną warstwę różne opcjonalne składniki, potem złożyć na pół i dosmażyć, albo podać całego i nadziać, tak jak nadziewa się naleśniki, po usmażeniu dopiero obu stron złożyć go razem z nadzieniem na pół. Moje ulubione omlety to są omlety, przyznam, na słodko. Najbardziej taki z bananami i z syropem klonowym albo z bananami i z masłem orzechowym typu nugatowego. Ale też lubię czasem omlety takie na wytrawnie, na przykład z cukinią i z cebulką. Ciekawa jestem, jaki jest Wasz ulubiony dodatek do omletów. Dajcie mi znać w komentarzach. Zapraszam Was też na pozytywna kuchnia kropka p l po więcej przepisów na dania nie tylko śniadaniowe i życzę powodzenia w przygotowywaniu Waszego weekendowego śniadania z omletem. Zaczynam od oddzielenia żółtek od białek, bardzo delikatnie i tak, żeby do białka nie dostało się ani odrobinę żółtka. Miska na białka koniecznie musi być czysta i sucha. Do żółtek dosypuję cukier albo sól, w zależności od tego, czy omlet będzie na słodko, czy na słono, na wytrawnie, i roztrzepuję widelcem. Następnie dosypuję mąkę i energicznie mieszam całość, tak żeby się wszystkie składniki połączyły. Czas ubić na sztywno białka ze szczyptą soli. Białka najlepiej ubijają się, kiedy są o temperaturze pokojowej, ale również te z lodówki się ubiją, tylko potrwa to odrobinę dłużej. Do ubitych na sztywno białek trzeba teraz dodać masę żółtkową połączoną z mąką i bardzo delikatnie wymieszać. Masę należy dodawać oczywiście zaraz po ubiciu piany z białek, żeby piana nie opadła. Opcjonalnie do takiej masy można też dodać na przykład odrobinę cynamonu czy wanilii, albo ewentualnie jakieś zioła. Teraz na średnim ogniu rozgrzewam olej na patelni, albo najlepiej klarowane masło i wykładam masę. Cały czas na średnim ogniu smażę omlet, tak żeby masa się ścięła. Następnie obracam go, ewentualnie można dołożyć do niego dodatki, złożyć na pół i dosmażyć, tak żeby masa ścięła się całkowicie. A gotowy omlet można teraz albo posmarować konfiturą i udekorować bitą śmietaną, albo na przykład dodać do niego do środka owoce, udekorować mascarpone, polać polewą czekoladową albo syropem klonowym. Możliwości jest naprawdę wiele. Proste, prawda? Wychodzi pyszny, puszysty, pożywny omlet na śniadanie. Polecam gorąco na weekend. Dajcie znać, z czym Wy lubicie go najbardziej. Zajrzyjcie też na pozytywna kuchnia kropka p l po więcej przepisów kulinarnych. Życzę Wam smacznego!